Mikołaj Roznerski, jeden z najpopularniejszych aktorów młodego pokolenia, znalazł się dziś w centrum poruszającej cały kraj tragedii. Media w Polsce obiegła wstrząsająca wiadomość o jego ciężkiej chorobie, a rodzina potwierdziła, że aktor walczy z poważnym, wyniszczającym schorzeniem i znajduje się w stanie skrajnie niebezpiecznym. Zdjęcia bliskich wychodzących ze szpitala ze łzami w oczach sprawiły, że internet zapłonął falą emocji, a hasło niezwykle smutne wieści o Mikołaju Roznerskim stało się jednym z najczęściej wyszukiwanych w kraju. Roznerski, znany z charyzmy, ogromnego talentu i szerokiej grupy wiernych fanów, jeszcze niedawno pojawiał się na ekranie pełen energii. Dziś Polska z niedowierzaniem śledzi dramat rozgrywający się w cieniu szpitalnych korytarzy. Bliscy przyznają, że musieli pożegnać się z nim w obawie, że może to być ich ostatnia rozmowa. Ten obraz wstrząsnął opinią publiczną na niespotykaną skalę. Jak doszło do tak nagłego pogorszenia stanu zdrowia jednego z najbardziej rozpoznawalnych aktorów w kraju? I czy pojawi się jeszcze iskra nadziei w tej dramatycznej sytuacji? Mikołaj Roznerski od lat należał do grona najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej telewizji i kina. Jego kariera zaczęła się niewinnie, od małych ról, które szybko przerodziły się w pełnokrwiste kreacje telewizyjne, filmowe i teatralne. Widzowie pokochali go za naturalność, emocjonalną prawdę i umiejętność wcielania się w bohaterów tak przekonujących, że często trudno było oddzielić aktora od roli. Roznerski miał w sobie magnetyzm, który przyciągał zarówno młodych odbiorców, jak i dorosłą publiczność. Jego subtelny uśmiech, intensywne spojrzenie i charakterystyczna wrażliwość sprawiły, że na przestrzeni lat stał się jednym z najważniejszych nazwisk współczesnej popkultury. W jego filmografii znajdowały się produkcje, które biły rekordy oglądalności, a fani latami cytowali jego kwestie. Krytycy pisali, że w każdym projekcie wnosił autentyczność, której brakowało wielu aktorom jego pokolenia. Pomimo popularności pozostawał skromny, otwarty, a przede wszystkim bliski ludziom. Podczas spotkań z widzami zatrzymywał się przy każdym, słuchał, odpowiadał, żartował. Właśnie ta ludzka twarz uczyniła go nie tylko gwiazdą, ale kimś, kto naprawdę był częścią życia swoich odbiorców. Tym większym ciosem okazała się informacja o jego ciężkiej chorobie. Rodzina przyznała, że aktor od miesięcy walczył w ciszy, starając się nie obciążać fanów i współpracowników dramatem, który z każdym tygodniem stawał się coraz bardziej realny.
Początkowo były to subtelne objawy: zmęczenie, utrata energii, problemy z koncentracją. Roznerski tłumaczył je przepracowaniem, intensywnym grafikiem i stresem. Jednak z czasem symptomy zaczęły nabierać niepokojącego charakteru, aż w końcu lekarze wydali diagnozę, której nikt nie chciał usłyszeć. W ostatnich dniach jego stan gwałtownie się pogorszył, zmuszając rodzinę do całodobowego czuwania w szpitalu. Korytarze placówki wypełniał ciężar niewypowiedzianej nadziei, jakby każdy obecny próbował zatrzymać czas, powstrzymać to, co nieuniknione. Światła aparatury medycznej odbijały się od zmęczonych twarzy bliskich, a cisza, która panowała w sali, była bardziej wymowna niż jakiekolwiek słowa. Lekarze robili wszystko, co możliwe, ale ich powściągliwe wypowiedzi sugerowały, że sytuacja jest krytyczna. W mediach natychmiast rozgorzała fala emocji. W ciągu kilkunastu minut od pojawienia się informacji hasztagi modlitwa za Mikołaja oraz trzymaj się Roznerski znalazły się w czołówce trendów. Widzowie publikowali zdjęcia, fragmenty jego ról, osobiste wspomnienia. Ludzie pisali, że dzięki jego kreacjom przetrwali trudne chwile, że inspirował ich do zmian, że dawał im poczucie bliskości, które rzadko da się odnaleźć w świecie ekranowych iluzji. Internet zamienił się w gigantyczną księgę kondolencyjną, mimo że aktor wciąż walczył o życie. Wśród artystów panował równie głęboki smutek. Znani aktorzy, reżyserzy i producenci publikowali zdjęcia zza kulis, opowieści z planów filmowych, anegdoty, które teraz już brzmiały jak pożegnanie. Jedna z popularnych aktorek wyznała, że Roznerski był człowiekiem, który potrafił rozśmieszyć wszystkich nawet w najtrudniejszych chwilach. Inny kolega z branży powiedział przed kamerą, że jeśli świat jest sceną, to Mikołaj był jednym z jej najczulszych narratorów. Te słowa, pełne wzruszenia, odbijały się szerokim echem wśród internautów. Najbardziej poruszające okazały się jednak obrazy płynące ze szpitala. Bliscy trzymali go za ręce, jakby starali się przekazać mu ostatnią energię. Widziano, jak jego matka ociera łzy, jak brat obejmuje ją, próbując powstrzymać drżenie ramion. W pewnej chwili jedna z osób obecnych przy łóżku wyszeptała, że najważniejsze jest, by nie cierpiał. To krótkie zdanie, przypadkowo uchwycone przez świadków, obiegło internet i stało się symbolem ludzkiego dramatu rozgrywającego się w czterech ścianach szpitalnej sali. Dla opinii publicznej była to scena niemal nie do udźwignięcia. Roznerski przez lata wydawał się silny, pełen życia, gotowy na kolejne wyzwania zawodowe. Nikt nie przypuszczał, że za uśmiechem kryła się walka, którą toczył samotnie.
Teraz Polska patrzyła na niego inaczej, nie jak na gwiazdę, lecz jak na człowieka, który upadł w momencie największej chwały. I właśnie to poczucie bezradności widzów, niemożność pomocy czyniło tę historię jeszcze bardziej przejmującą. Informacje dotyczące przyszłości projektów filmowych, w których brał udział, przestały mieć znaczenie. Reżyserzy wstrzymali plany, producenci odwołali konferencje prasowe, a fani pisali, że jedyne, czego pragną, to żeby jego cierpienie ustało. Nikt nie myślał o premierach, nagrodach czy rankingach, liczyło się tylko jedno. Czy wydarzy się cud? Z każdym kolejnym komunikatem od rodziny i lekarzy opinia publiczna coraz bardziej czuła, że sytuacja wymyka się spod kontroli. W mediach powtarzano zdanie, że nadzieja jest ostatnią rzeczą, jaką można stracić. W sercach ludzi tliła się jednak obawa, że być może ten dramat jest większy, niż ktokolwiek potrafi sobie wyobrazić. Wraz z upływem kolejnych godzin atmosfera wokół szpitala stawała się coraz cięższa, jakby każdy oddech osób zgromadzonych na miejscu niósł w sobie niepokój, którego nie dało się zagłuszyć żadnymi słowami. Pod wejściem zaczęły pojawiać się pierwsze znicze i bukiety kwiatów pozostawione przez fanów, którzy nie chcieli czekać na oficjalne komunikaty. Ludzie stawali w milczeniu, składali dłonie jak do modlitwy, czasem szeptali krótkie zdania pełne nadziei. Atmosfera przypominała ciche czuwanie, w którym każdy, choć zupełnie obcy, czuł się częścią wspólnego bólu. W środku, na korytarzu prowadzącym do pokoju intensywnej opieki, panowała napięta cisza. Rodzina zbierała siły, by funkcjonować w tej rzeczywistości, w której czas odmierzały już nie godziny, ale momenty. Widziano ich, jak co jakiś czas wychodzili zaczerpnąć powietrza, ale nawet wtedy nie potrafili ukryć przytłaczających emocji. Każdy ruch, każde spojrzenie, każdy gest ujawniał zmęczenie i bezradność, które trudno było wyrazić słowami. Przyjaciele aktora pojawiający się w szpitalu pojedynczo lub w małych grupach trwali przy rodzinie, próbując dać choć odrobinę wsparcia w sytuacji, gdy żadne słowa nie były wystarczające. Na zewnątrz media transmitowały relacje na żywo. Reporterzy szeptem opisywali to, co widzieli wokół siebie, starając się nie zaburzać kruchych emocji, które unosiły się w powietrzu. Kamera uchwyciła moment, w którym jedna z jego bliskich przyjaciółek opuściła szpital, ocierając łzy, a jej słowa rozeszły się w błyskawicznym tempie po sieci. Powiedziała, że nikt z nas nie był przygotowany, żeby go stracić, nawet jeśli lekarze mówili, że to możliwe. Te kilka zdań stało się punktem zapalnym dla kolejnej fali współczucia, poruszając serca tysięcy ludzi. W mediach społecznościowych odbywało się coś, co wielu nazwało zbiorową modlitwą.
Profile pełne były zdjęć aktora z jego najlepszych ról, a także prostych grafik z krótkimi życzeniami siły i nadziei. Ludzie nagrywali filmiki, w których opowiadali, jak wiele znaczył dla nich Roznerski. Opowieści te były szczere, poruszające, momentami intymne. Jedna kobieta wspomniała, że jego filmy pomagały jej przetrwać najtrudniejszy okres życia i że nie umie sobie wyobrazić, by mogło go zabraknąć. Jej słowa odbiły się szerokim echem, bo wielu czuło dokładnie to samo. W samym szpitalu lekarze robili wszystko, co mogli, aby ustabilizować stan aktora, ale ich zachowanie zdradzało, że walczą z czymś niezwykle trudnym. Bliscy przyznawali między sobą, że przygotowali się na każdą możliwość, choć nikt nie potrafił powiedzieć tego głośno. Mimo profesjonalizmu i dystansu emocjonalnego, nawet członkowie personelu czuli ciężar sytuacji. Pojawiały się pojedyncze wzmianki o drobnych znakach poprawy, ale szybko gasły wobec twardych medycznych faktów. Wieczorem, kiedy światła szpitala odbijały się w mokrym od deszczu bruku, do mediów trafiła nieoficjalna informacja, że rodzina zdecydowała się wejść do sali, by spędzić przy nim kilka ostatnich chwil. Nie było wiadomo, ile w tym prawdy, ale obraz, jaki natychmiast pojawił się w wyobraźni opinii publicznej, był tak silny, że trudno było o nim nie myśleć. Moment pożegnania, trzymanie za rękę, szeptane słowa, których nikt poza najbliższymi nie usłyszy, te emocje stały się niewidzialnym, ale wszechobecnym elementem całej historii. Przed północą, kiedy większość kraju pogrążyła się w ciszy, internet wciąż żył. Ludzie odświeżali strony informacyjne, czekając na choćby najmniejszy znak nadziei. Wśród komentarzy pojawiły się też pytania, które brzmiały coraz ciężej. Czy to już koniec? Czy rodzina przygotowuje się na odejście? I czy w tym całym dramacie jest jeszcze miejsce na cud, o który wszyscy tak bardzo błagali? W tym stanie zbiorowego napięcia każda minuta wydawała się wiecznością, a każdy brak komunikatu tylko pogłębiał uczucie, że los aktora zawisł na włosku, niewidocznym, lecz wyczuwalnym w każdym drżącym od emocji słowie. Wraz z nastaniem kolejnego dnia nad szpitalem unosiło się wrażenie, jakby cała przestrzeń została zamknięta w jednej, przeciągającej się chwili zawieszonego oddechu. Ludzie, którzy przyszli przed budynek jeszcze przed świtem, stali w milczeniu, trzymając w dłoniach zapalone znicze, jakby każdy płomień miał siłę podtrzymać coś, co zaczynało gasnąć po drugiej stronie murów. Nikt nie mówił głośno, nikt nie zadawał pytań. Wszyscy zdawali się rozumieć, że odpowiedź jest ukryta w miejscu, do którego nie mieli dostępu. W środku panował półmrok przerywany jedynie delikatnym światłem aparatury medycznej. Brzmienie regularnych sygnałów maszyn, które monitorowały czynności życiowe Mikołaja, przypominało odliczanie, które niosło w sobie więcej bólu niż nadziei.
Lekarze poruszali się ostrożnie, jakby każdy krok miał wpływ na kruchą równowagę pomiędzy życiem a odejściem. Ich twarze zdradzały zmęczenie, ale także świadomość, że uczestniczą w czymś, co wykracza poza codzienną praktykę medyczną. Rodzina zebrała się wokół łóżka aktora. Ich obecność była spokojna, choć w ich oczach widać było wszystko, czego nie potrafili wypowiedzieć. Trzymali go za ręce, gładząc jego skórę tak, jakby dotyk mógł zatrzymać czas. Byli blisko, ale w rzeczywistości każdy z nich prowadził własną próbę pożegnania, mierząc się z niewypowiedzianym bólem. Jeden z bliskich wyszeptał, że jesteśmy tu, nie bój się. I te słowa zawisły w powietrzu jak modlitwa, której nikt nie chciał przerwać. W kolejnych godzinach do szpitala zaczęli przyjeżdżać kolejni przyjaciele i współpracownicy aktora. Niektórzy stali w drzwiach, inni siadali w poczekalni, gdzie cicha atmosfera przypominała kościół przed nabożeństwem. Ktoś przyniósł zdjęcie z planu jednego z jego ulubionych seriali. Ktoś inny trzymał w dłoniach program teatralny, który Roznerski pomagał promować lata temu. Każdy przedmiot stał się symbolem życia, które wciąż próbowało się przebić przez gęstą mgłę smutku. Media nadal czuwały pod budynkiem, ale ich ton zmienił się zupełnie. Reporterzy mówili ciszej, ostrożniej, jakby zrozumieli, że to nie jest chwila na sensację, lecz na szacunek. Widzowie, którzy oglądali relacje, pisali w komentarzach, że po raz pierwszy od lat czują, jak bardzo życie aktorów jest kruche i jak mocno zżyli się z kimś, kogo znali jedynie z ekranu. To połączenie nieoczekiwanej bliskości i bezsilności sprawiało, że cała sytuacja miała wymiar niemal zbiorowego doświadczenia. Tymczasem w sieci wciąż pojawiały się nowe wpisy wsparcia. Ludzie wrzucali zdjęcia z jego filmów, cytaty z wywiadów, nagrania uśmiechu, który rozpoznawała cała Polska. Każdy z tych postów był jak jeden cichy głos mówiący: jesteśmy z tobą. W komentarzach pojawiały się też opowieści o chwilach, kiedy aktor swoją grą, słowem albo nawet krótkim publicznym gestem dodał komuś otuchy. Ta fala świadectw pokazywała, jak ogromny wpływ miał na ludzi i jak trudne było pogodzenie się z myślą, że ta historia może dobiegać końca. W samej sali zapanowała coraz bardziej intymna atmosfera. Rodzina zaczęła wspominać cicho dawne momenty. Śmiech przy wspólnych kolacjach, żarty z planu filmowego, długie rozmowy o tym, czym jest szczęście. Te okruchy wspomnień tworzyły delikatną sieć, która łączyła ich z Mikołajem, jakby chcieli zapewnić go, że wszystko, co przeżył, było ważne, potrzebne, niezapomniane.
W pewnej chwili jego matka pochyliła się i pogładziła go po włosach, zamykając oczy, jakby w tym geście mogła przekazać mu całą miłość, której nie da się wyrazić słowami. Na zewnątrz zapadł wieczór. Światła szpitala zaczęły odbijać się w kałużach po deszczu, tworząc obraz pełen melancholii. Ludzie nadal trwali w ciszy, niektórzy z rękami w kieszeniach, inni ze złożonymi dłońmi. Mimo chłodu nikt nie chciał odejść. Mówili, że dopóki stoją tutaj, dopóty nadzieja wciąż ma gdzie zamieszkać. I właśnie wtedy, w tej napiętej, niemal mistycznej ciszy, dało się wyczuć, że świat aktora zatrzymał się na granicy, za którą już nic nie wygląda tak samo. Wszystko wskazywało na to, że kolejna chwila może stać się momentem, który odmieni tę historię raz na zawsze. W kolejnych chwilach czas zaczął tracić swoją zwyczajną strukturę, jakby rozciągał się pomiędzy oddechami osób czuwających przy łóżku aktora. Każdy gest, każde drgnięcie cichej aparatury medycznej nabierało znaczenia większego, niż ktokolwiek chciałby przyznać. W sali zrobiło się jeszcze ciszej, choć panowała tam już niemal całkowita bezgłośność. Ta cisza była ciężka, gęsta, wypełniona wszystkim, czego nikt nie odważył się powiedzieć na głos. Przy łóżku Mikołaja rodzina zaczęła zbliżać się do siebie, jakby jedynym sposobem na przetrwanie tego momentu było łączenie sił w milczącym uścisku. Jedna z bliskich mu osób pochyliła się, ujmując dłoń aktora w swoje palce, i przez krótką chwilę miało się wrażenie, że ten delikatny dotyk przenosi coś więcej niż słowa: nadzieję, żal, miłość, pamięć, wszystko naraz. Mama aktora usiadła obok, zmęczona, ale pełna łagodności, której nie mogło odebrać jej nawet najgłębsze przerażenie. Cicho wyszeptała kilka słów, których nikt poza nią nie usłyszał, a które zawisły w powietrzu jak modlitwa matki wypowiedziana bardziej sercem niż głosem. Kolejne osoby wchodziły do sali pojedynczo z wyraźnym wahaniem, jakby każdy krok był nieporównywalnie trudniejszy niż poprzedni. Pojawiały się wspomnienia, półsłówka, łamane głosy opowiadające o tym, jak bardzo Mikołaj ich inspirował, wspierał, jak rozświetlał plan filmowy swoim poczuciem humoru i niezwykłą energią. Jedna z koleżanek z branży długo stała przy drzwiach, zanim zdobyła się na odwagę, by podejść bliżej. Kiedy w końcu pochyliła się nad nim, łzy spływały jej po policzkach w całkowitym milczeniu. Na korytarzu gromadziły się kolejne osoby, znajomi, współpracownicy, ludzie, którzy chcieli być blisko w tej chwili, choć wiedzieli, że nie mogą wejść do środka. Każdy trzymał w dłoni coś, co symbolizowało więź z aktorem, zdjęcie z planu, odręcznie napisany list, drobny amulet. Wszyscy stali w skupieniu, jakby czekali na znak, którego nie da się przewidzieć, ale który każdy z nich wyczuje natychmiast, gdy nadejdzie. W międzyczasie